Jak inwestować na terenie Niemiec, jakie są zmiany podatkowe i ulgi badawczo-rozwojowe, a także aspekty prawne ekspansji na rynek niemiecki. To główne tematy noworocznego spotkania dla biznesu, które odbyło się z inicjatywy prezydenta Stalowej Woli oraz Polsko-Niemieckiej Izby Przemysłowo-Handlowej. W ocenie uczestników spotkania wysoka atrakcyjność lokowania inwestycji jest po obu stronach, zarówno polskiej, jak i niemieckiej.
Stalowa Wola jest nie tylko atrakcyjnym miejscem dla nowych inwestycji niemieckich. Do Stalowej Woli zaczynają do nas przyjeżdżać też inwestorzy niemieccy, którzy już są w innych regionach Polski. W aktualnych lokalizacjach mają problemy z, ze znajdywaniem siły roboczej i dlatego interesują się Stalową Wolą, interesują się w sposób ożywiony Podkarpaciem.
Przedsiębiorcy chętnie korzystają z tego rodzaju spotkań, pozyskują cenną wiedzę dotyczącą ekspansji na rynek niemiecki, poszukują kontaktów biznesowych i możliwości współpracy.
No, mamy odbiorców ze Stanów Zjednoczonych, z Danii, z Francji, z Niemiec, no i głównie tutaj regionalnie. Stalowa Wola, Sandomierz, okolice. No, cały czas myślimy o rozwoju i o zdobyciu lepszych klientów. Produkujemy meble z wyższej półki, więc szukamy takich odbiorców.
Cały czas myślimy o tym, jak wejść na rynek niemiecki, no ale jak to zrobić w taki sposób, żeby nie, że tak powiem kolokwialnie, nie przepalić ogromnego budżetu, tak, a zrobić to jakoś inteligentnie, nie? Że, że, bo to nie problem wydać kilka milionów i może coś z tego będzie, tak? Tylko my preferujemy jakąś metodę małych kroków.
Firma Kirchhoff chętnie nawiąże współpracę z lokalnymi przedsiębiorcami, przedsiębiorcami ze Stalowej Woli, tak, po to, po to by no, w różnych aspektach, bądź to w jakichś usługach przemysłowych, które, które moglibyśmy tutaj zlecać na lokalnym rynku, albo też być może w jakiś, w zakresie jakichś części wyrobów, które, które moglibyśmy kupić, a, a nam są nie, niezbędne do naszej działalności.
Było to już drugie spotkanie z tego cyklu. Organizatorzy planują kolejne.